Cześć wszystkim, Angel666, Tester Gier. Jak widzicie i myślę, że doskonale o tym wiecie, trwa zimowa wyprzedaż na Steam. To, na co tygryski najbardziej czekały. Ale słuchajcie, Steam, Valve zrobiło nam niespodziankę, przynajmniej tym osobom, które lubią kustomizować swój profil. Czy widzicie tutaj coś, czego możecie jeszcze nie mieć, albo was właśnie zaskoczyło? Tak, zobaczcie. Podsumowanie Steam 2022 roku. Ja już moją odznakę mam od 26 grudnia, tylko jakoś tak mi zeszło, że dopiero o tym dzisiaj postanowiłem nagrać materiał. Słuchajcie, co zrobić, żeby zdobyć tę odznakę? Otóż nic prostszego, za darmo 50 punktów doświadczenia. Wchodzicie w sklep, tak jak widzicie, klikacie nowe i warte uwagi i zgodnie z tytułem odznaki podsumowanie Steam 2022 roku. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale wydaje mi się, albo przeoczyłem to we wcześniejszych latach, że jest to po raz pierwszy coś takiego zrobione. Co możemy tutaj znaleźć? A więc, prawda, w co ile graliśmy, najdłuższa sesja, moja 102 dni. Całkiem nieźle, kurde, chyba jakiś uzależniony już jestem normalnie. Dajcie znać, jaka jest wasza najdłuższa sesja, seria dni. Jestem tego bardzo ciekaw. No i co? To, co ja osobiście bardzo lubię, odblokowane osiągnięcia. Zrobiłem 706 osiągnięć, a średnia na Steam to jest 21. To jestem naprawdę w szoku. Rozegrane gry 74, średnia na Steam 5. Najdłuższa seria 102, średnia na Steam 9. Chyba muszę iść na jakąś terapię. Ale jak na razie staram się prawie codziennie wam wrzucać jakiś materiał, więc chyba na to nie narzekacie. No i co tu jeszcze mamy fajnego? Nowe tytuły, ulubione gry, proszę, Offroad, Tower Defense, Shoot 'em up sportowe, jakie to fajne dla kogoś, kto się jara takimi statystykami. No, o proszę, kiedy graliśmy, ile tu osiągnięć, jakie fajne podsumowania. No naprawdę robi to wrażenie. O, z tego wleci wam materiał już wkrótce. Ale to taki mały spoilerek i gry, w które ostatnio grywałem. I tu jeszcze, patrzcie, można przewijać. Wow, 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 wow. No słuchajcie, jest tutaj trochę tego. Ale pokazałem wam jak wejść w podsumowanie. No i zarazem to jest to wszystko, co musicie zrobić, żeby dostać tą odznakę, którą właśnie Wam pokazywałem, czyli z podsumowania Steam 2022 roku. Po prostu wystarczy tu wejść i 50 punktów doświadczenia dla Was to wleci. Ja lubię kustomizować mój profil, jak widzicie, zgodny z moim gustem muzycznym, ze zdobywaniem osiągnięć i z gierkami, w które sobie pykam. Jest oczywiście Trailout, z którego teraz regularnie wlatują serie. Ale to nie jest odcinek o tym, tylko o tym, jak zdobyć tą oto odznakę. Także dzięki mnie już wiecie, jak się Wam to podoba, to zostawcie lajka i zapraszam Was do innych moich materiałów. Angel666, Tester Gier, cześć, siema!